Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat trzech pudrów naturalnych do twarzy, które możemy kupić na Biochemii Urody. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Jeżeli chodzi o pudry do twarzy z Biochemii Urody, oni mają kilka rodzajów tych pudrów. Ale chyba, jak dobrze pamiętam, w dwóch, że z diamentami i chyba ze złotem, był silikon o bardzo mocnym mocowaniu się do podłoża. Także odpadły natychmiastowo, ale trzy tutaj pudry mają bardzo wzorowe składy. I ja tutaj Wam nie będę pokazywać przebitek, ponieważ te pudry są pakowane po prostu we woreczkach. I musicie je albo przesypać sobie do pustych opakowań od pudrów do twarzy, albo po prostu za groszowe sprawy, za 2-3 zł kupić sobie takie opakowanie od pudru do twarzy i sobie przesypać ich zawartość. I pierwszym pudrem, który zrobimy sobie analizę, jest to puder jedwabny 100%. Koszt na stronie Biochemii Urody 13 zł 80 groszy. I tutaj producent pisze, że zastosowanie tego pudru może być w stężeniu od 5 do 10%, jeżeli chodzi o dodatek do pudrów, bądź w stężeniu 100%, czyli możemy aplikować bezpośrednio na skórę twarzy. Nie ma żadnego problemu. Jeżeli chodzi o specyfikację tego pudru, jest ona następująca. Dzięki zawartości licznych aminokwasów dodaje pudrom własności nawilżających i odżywczych, tworząc na powierzchni skóry cienki film, który zapobiega utracie wilgoci i chroni przed czynnikami zewnętrznymi. Tutaj w delikatny sposób absorbuje nadmiar sebum. Zmienia kąt odbicia światła od powierzchni skóry, nadając cerze delikatny blask, zmiękczając rysy skóry oraz zmniejszając widoczność zmarszczek. Wykazuje działanie antybakteryjne, nadaje pudrom jedwabistego dotyku i konsystencji, odbija i częściowo absorbuje promieniowanie UV, odpowiedni jako puder wykańczający makijaż. Jest niekomedogenny, czyli nie zapycha. Także jak najbardziej. I tutaj jeżeli chodzi o skład tego pudru, to jest on następujący. Puder jedwabny. <laughs> Tylko tyle. Silk powder. Także jak najbardziej. Jednoskładnikowy, wzorowy skład. I tutaj płacimy dokładnie za 6 gram 13 zł 80 groszy. I ten puder będzie idealnym pudrem wykończeniowym dla skór dojrzałych, bardzo suchych, odwodnionych, które lubią matowe wykończenie, ale również takie delikatnie rozświetlające. Żeby, nie wiem czy mnie dobrze zrozumiecie, żeby to nie był taki totalny płaski mat, że skóra nie ma ani grama zdrowego blasku, tylko w tym pudrze będzie jeszcze takie dodatkowe, delikatne rozświetlenie skóry. Także jak najbardziej, jeżeli chodzi o ten puder jedwabny, w cenie 13 zł 80 groszy otrzymujemy wzorowy puder do skór dojrzałych. Także polecam. Następnym pudrem marki Biochemia Urody jest to puder perłowy 100%. Koszt 13 zł 80 groszy o gramaturze 7 gram, czyli o gram więcej od pudru jedwabnego. Jeżeli chodzi o specyfikację tego pudru perłowego, jest ona następująca.
Puder perłowy poprawia metabolizm skóry, działa przeciwzmarszczkowo, regeneruje, wzmacnia elastyczność i napięcie skóry, działa gojąco i antyseptycznie na drobne uszkodzenia skóry i wypryski, łagodzi, absorbuje nadmiar sebum, matowiąc skórę, zmniejsza widoczność drobnych zmarszczek i porów skóry, wygładza, rozjaśnia i ożywia koloryt. Jest niekomedogenny, nie powoduje zapychania. Także jak najbardziej. I tutaj jest to puder wykończeniowy, czyli możemy tutaj albo go używać w stężeniu od 1 do 5% jako dodatek do innych pudrów, czyli sobie dosypujemy niewielką ilość i tworzymy sobie taką kombinację, albo możemy stosować go o stężeniu 100%, czyli bezpośrednio czysty puder perłowy na skórę twarzy. Także jak najbardziej. I tutaj on będzie pełnił też funkcje takie matujące, ale też to nie będzie płaski mat. Zastanawiałem się nad słowem w sumie. <laughs> Będzie on też o takim delikatnie rozświetlającym wykończeniu, czyli skóra nie będzie wyglądać tak płasko, tylko ta skóra będzie wyglądać tak promiennie. Będzie zmatowiona, ale będzie również też delikatnie rozświetlona. Czyli nie będzie wyglądać typowo płasko, tylko będzie wyglądać bardzo naturalnie. Oczywiście rzecz jasna perły posiadają takie właściwości prewencyjnie silnie przeciwzmarszczkowe, regenerujące, antyoksydacyjne. Także jak najbardziej, jeżeli chodzi o specyfikację również niewysuszającą skóry tego pudru, ten puder nie powinien skóry wysuszać. Także jak najbardziej. I jeżeli chodzi o skład tego pudru perłowego, jest on następujący. Jeden składnik, puder perłowy, pearl powder. Także jak najbardziej w cenie 13 zł 80 groszy otrzymujemy również idealny puder wykończeniowy wzorowym składem. Następnym pudrem do twarzy jest oczywiście co? Puder bambusowy. Bardzo dobrze Wam znany. Tutaj mamy go dostępnego o gramaturze 8 gram w cenie 14 zł 95 groszy. Skład jest czyściutki, mamy tylko puder bambusowy, także jak najbardziej jeżeli chodzi o skład wzorowy. I tutaj jeżeli chodzi o specyfikację działania tego pudru do twarzy, to jest ona następująca. Puder posiada intensywne właściwości matujące ze względu na porowatą strukturę cząsteczek, zgadza się, wykazuje wysokie zdolności do absorbowania nadmiaru sebum, nadając cerze matowy wygląd i odczuwalną gładkość. Dzięki wysokiej zawartości krzemionki, oprócz działania wygładzająco-matującego, puder bambusowy wykazuje dodatkowo właściwości pielęgnujące skórę. Działa antybakteryjnie, łagodząco, wspomaga gojenie i reguluje aktywność gruczołów łojowych. Czyli to jest to, o czym Wam ciągle mówię, że trzeba regulować funkcjonowanie gruczołów łojowych. I on w związku z tym, że będzie skórę matowić, to będzie również ją regulować. Nie będzie skóry odwadniać, że wtedy gruczoły łojowe po prostu dostaną szału i będą produkować jeszcze więcej łoju. Nie. On tutaj będzie trzymał gruczoły łojowe w ryzach, ale również będzie Wam zapewniał mat.
Jeżeli chodzi o zastosowanie, to również tutaj puder może być stosowany oczywiście rzecz jasna samodzielnie na skórę twarzy o stężeniu 100%, czyli czysty puder bambusowy może być aplikowany od razu na skórę twarzy, także nie ma żadnego problemu. Tutaj mamy dodatkowo jeszcze fajne dwa zastosowania, ponieważ możemy go stosować jako naturalny puder dezodorujący, czyli który będzie pochłaniać nadmiar potu, także jak najbardziej. Dodatkowo ten puder bambusowy możemy używać jako naturalny suchy szampon do włosów. Moi kochani, no nie ma o czym gadać. Jeżeli chodzi o skład tego pudru, jest wzorowo, cena 14 zł 95 groszy za gramaturę 8 gram. Ten puder będzie już takim totalnym, totalnym, totalnym ideałem dla skór tłustych, problematycznych i trądzikowych. Ale nie będzie mieć tych silnych właściwości wysuszających, żeby gruczoły łojowe nie dostały wścieku po prostu i żeby nie zalały nas łojem i żeby po prostu się nie rozregulowywały. Także moi kochani, to są trzy pudry z Biochemii Urody, które Wam mogę ze szczerego serducha polecić. Jeżeli chodzi o dwa pozostałe pudry, które są dostępne w asortymencie Biochemii Urody ze złotem i z diamentami, no niestety Wam ich nie polecam, ponieważ zawierają silikony o bardzo mocnym mocowaniu się do podłoża. Ale te trzy pudry mają wzorowe składy, są czyściutkie, także jak najbardziej mamy tutaj dwie wersje pudrów, takich matująco rozświetlających. I tutaj mamy jedną wersję pudru typowo matującego, który nie będzie doprowadzał naszych gruczołów łojowych do wścieku. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się ten materiał podobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Hej!